T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Czy tworzycie Państwo koalicję w tym momencie przeciwko Konfederacji, głosując razem z Lewicą? Jak Pan zagłosuje w sprawie odwołania e, marszałka Bosaka?
Ale dlaczego pani mówi, że tworzymy, pani redaktor?
No tak mówią, e, tak mówią politycy.
Jeszcze raz, niech pani sprecyzuje, że koalicję w sprawie odwołania...
Tak, politycy Konfederacji. Niektórzy mówią w ten sposób, że e, głosujecie razem z Lewicą po to, żeby w przyszłości razem współpracować, być przeciwko Konfederacji.
Tak.
Jak Pan to skomentuje?
Ja nigdy nie będę głosował tak jak lewica. Ja mam swoje stanowisko co do pana marszałka Krzysztofa Bosaka i zagłosuję zgodnie ze swoim sumieniem. To głosowanie już za chwilę, także poczekajmy, pani redaktor.
Mhm. A w sprawie pana posła Grzegorza Brauna, jakie, jak odpowiecie?
W sprawie pana posła Grzegorza Brauna zagłosuję tak jak cały klub. Stanowisko tutaj klubu jest jednoznaczne. Poczekajmy naprawdę, pani redaktor, to głosowanie.
Dobrze, dziękuję.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.